Wszystkich. Nagrywamy dzisiaj ze Sky Wars, ja jestem TNTPolishMaster, a wraz ze mną jest.
ShizeRPLX, który już to nagrywa po raz trzeci.
Dobra, lecimy do areny.
Cicho! La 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 la. Gdzieś to robił.
Dobra, lecimy.
Pana pelerynkę zrobił.
Chodź na arenę 94.
94. Nie bądź palejem.
O, to jest ta dobra arena, spoko.
Ja lubię pociągi. Ja, a nie wiem, myślałem, że tam napisał Misza Kill. Okej. O, ktoś bił. Widzisz, kto bił?
O, o.
XG.
Dobra, to wylej wodę i ja do ciebie przejdę.
Ej. O, co?
Dym jest tako?
No! Tego pierwszego skapnąłeś. Brawo!
Okej.
Szajzer lubi pociągi. Szajzer lubi jechać pociągiem. Szajzer lubi pociąg, ciąg, ciąg.
Nie, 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 nie ma tak.
Czego nie ma?
Ja już prawie zdedłem.
Czemu?
No bo spadłem.
Biegłeś?
Nie, bo wpadłem do wody.
To masz, kurde.
Diamentowy napierśnik. Mocno zaczynam.
Cio!
Chcesz żelazny?
Mam.
Masz?
Tę skrzynkę. Gówno. Gówno. Dlaczego to jest same gówno? O, jak pickaxe. Nie mam nic lepszego na serio.
Caesar, gdzie ty jesteś?
Na środku.
Co?
Na środku. Nie grzej mordy, jestem na środku.
Elo.
<laughs> O Jezus, jaka jest!
Uwielbiam strzelać.
Go! Hamy! Kamy, kurde.
A zaraz, co to jest?
O! Gdzie jest Gema Skako?
Nie wiem, nie żyję. Dobra, nie żyję.
Nie przeżył.
Dobra, 1 na 1?
Nie, bo jeszcze żyje.
Żyje? Już niedługo.
No.
Dostał.
Ode mnie. Cio.
Nie mam cela dzisiaj. O!
I leci, leci, leci do Warszawy, do cioci Skewki. Cicho.
Bez komentarzy.
Ale na łapki, bez taka.
Nie!
Na łapki, czemu? Nie!
Bo mamy się bić! <laughs>
Lecę, bo chcę.
Masz wodę.
Zdobyłem jeden punkt. A my idziemy na koniec parę.
<laughs> Ja 4.
Wygrałeś, brawo. Brawo.
Mam nadzieję, że film się podobał. Do zobaczenia w następnych materiałach.
Kanarka.